Zbudzić. A teraz wstał, napił się mleczka i chodzi za mamą. Śliczny, nie?
No.
Zupełnie niepodobny do mamy. Prędzej by tam ten pasował na mamę, konik. Ten jasny. Ale tata był, ponieważ taki biały i tarant w brązie, no więc wyszło po tatusiu, wyszło kompletnie tak jak tatuś.
No, taki, taki, taki. Ale to jest po innym.
Mhm.
Czy to jest chłopczyk?
Mhm.
Tak.
No to jest chłopczyk.
A. Ogierek mały.
I teraz będzie problem. Będziemy szukać, kto nam tu jakie ładne imię poszuka, nie?
Konkurs zrobimy.
Konkurs zrobimy na imię, na im, imię dla chłopczyka, Taranta. Bo to jeszcze musi mieć albo imiona pierwsze litery matki, albo ojca.
Tak musi być?
Mhm. Jeżeli chodzi o, o prowadzenie księg, nie? To muszą być pierwsze litery matki albo ojca.
Tak?
Albo pochodzenia z ojca strony, albo matki.
P. Na P musi też być. Bo pysa.
Mhm.
Na P.
Ale fajnie. Ślicznie. To perełka, prawdziwa perełka. Biały.
Baranek tu jest. Baran.
Jest bażant łowny z kurą.
Kukuryku.
I jak widzicie,
Bo wchodzę w kamerę.
Poczekaj, zrobię nam
męskie osobniki wśród zwierząt są bardziej kolorowe, dorodne,
Kolorowe.
wyraziste takie, nie? Takie.
nie tak jak w naturze. <laughs> U nas, że kobiety. Tu z kolei jest na odwrót. Wśród zwierząt jest na odwrót, że są osobniki męskie bardziej dorodne jak damskie. Tu mamy takie gołębie,
No, że to, ale jaki piękny, nie?
Mhm.
te grubaski. Tu z kolei macie dorodnego bażanta srebrzystego. Kura jest taka jak kura, wiadomo, ale on jest też
Takim dużym.
Tak, kura, ale on jest ładny.
śliczny. Mhm. Śliczny. Tu są takie kury, co niosą niebieskie jajka.
Kukuryku! Mogę sobie wziąć picie zaraz.
Niebieskie?
Niebieskie jajka. I tu mamy właśnie osobno zamknięte, żeby pozyskać te w czystej rasie
Aha. No, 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 no.
Nie ma ani jednego, bo już chyba mąż pozbierał, ale jak będą na, na tym, to one są, zobaczcie, takie bez ogonów. Nie mają takich ogonów jak wszystkie inne, tylko mają takie puste ogony.
Aha.
O, tak by miały wyskubane. Pójdziemy z drugiej strony, za te budki, tam sobie zobaczycie No.
To mu się sesja zdjęciowa spodobała i wszystko.
Do wystawienia na, na ten.
O,
Z nimi tu siedzą pawie. Tu jest pawica, jest y, też y, bażant.
ale piękny ten. A ten jaki ten biało-czarny. O, tam.
Tu macie pięknego bażanta, zobaczcie, srebrzystego, a tam z tyłu jest paw, ale stracił ogon.
No ten, nie? Ten bardzo ładny. A tam paw. A czemu?
Kupiliśmy go z ogonem, wyobraźcie sobie, to był taki mróz i nie wiadomo, czy ten mróz zaszkodził mu, czy po prostu co przez drogę się stało. No jak przyjechał, tam w krótkim czasie zaczął gubić ogon. Gdzie teraz powinien mieć piękny wachlarz, piękny ogon, to on zgubił, nie?
Hmm. Taki kolor. Ale jest możliwość, nie?
No i siedzą Daniele tam jeszcze, nie? Aha, są, widzisz?
Aha, ręki.
Na chwilę spokoju ponagrywać.
Tak piórko No. Ła, ja dałam.
Są, są ptaszki.
Papierane to.
Są ptaszki. Chodzi tylko po prostu, ja tu trzymam, pilnuję, bo przesiadam
Ładnie pewno śpiewają.
Nie wieszaj się na tych kurtkach, bo to nie jest do wieszania. Ja nie wiem, co wy dzieciaki macie do tego wieszania. Przyjadą to też cholera. No wiesza się cholera na, na siatce tutaj albo... albo...
przepiórki na dole. Te szare są przepiórki.
Na tamtą stronę, żeby... Tam też ma, ma gniazdo w tym. Siedzi samica od tej rozeli, o, się tam nachyla do budki. A tamta wyleciała z tego.
A zaczęło się od tego, że moja siostra handlowała ze szwagrem na wile.
Ja spłoszyłem.
Ktoś wypuścił pewno kanarka z domu.
Zajadali się. Pewnie jakby wiedzieli, że Nuśka, to by nie zjedli.
To by nie jedli, no bo człowiek ma takie jakieś w sobie, że...
No, a tak, słuchajcie, było takie dobre, że ojeju. Zaraz pieską tak, nie? Znaczy wiesz, ja to nie jestem tak wrażliwa, ja bym zjadła, bo ja wiem, że to jest czyste zwierzę.
Musieliśmy tego Darka, co pokaże tą świnkę. No i zobacz, no.
No, bo...
I się zobacz, jaki słodki. A jak robisz zawsze na świnkę? Jak robisz świnka? Jak? Jak pokazujesz książeczkę w domu? Jak się oczy.
No.
No widzisz? Są fajne, malutkie. A malutkie? Popatrz sobie, popatrz.
Wrócimy to.
To jest fajnie, jak się dzieciaki z tym bawią. A Kuba jeszcze mówi, że zrobi ten...
No, no.
Ustawi, mówi, ten, ten, tą zabawę taką, te piły, jak to, piłkarzyki, nie? Taki ma stół z tymi piłkarzykami, to mówi...
Taka duża jestem, a się mam respekt. Ona przyjdzie tu, bo ma się boi chyba. Chociaż to jest bardzo inteligentne zwierzę, ale ja jakoś tak mam respekt do koni.
W ubiegłym roku nam dwa zdechły.
Uuu.
Taka trzylatka. W trzecim roku nie miała jeszcze trzech lat skończone. No piękny konik, mówię, no jaki był ładny. I ogier, nie?
Ani suchego chleba nie mamy.
Ten kozioł.
Koziołek.
To jest teraz od niedawna, bo siostry go przywiozły.
Aha, a tamtego już nie ma.
Tamtego już nie ma. Tam z tego tylko zostały te rogi. Kasieńka już ma koteczki.
Jakie... Oj! Ty króliczki. Nie wiesz, na co masz patrzeć.
Cztery.
Pokaż panu koteczki, tam pan ci sfilmuje.
Zamkniemy, bo uciekną. Ej, ej matka, ej matka.
Ale o Boże, od naszych kur są najładniejsze.
Zobacz!
Te obce co są, to, to, to nie są. Są też kolorowe.
Tak, a te są mniejsze, ale
Mhm.
No.
takie...
Mhm.
A
Jakie niebieskie jajka widzisz?
Zielone, niebieskie, nie?
Sam raz na Wielkanoc.